Elon wszystkim! Dawno nic nie było nowego na moim kanale, także dzisiaj zajmiemy się siecią Mantle Network. Nagramy trochę informacji na ten temat, spojrzymy na mojego bloga, spojrzymy na instrukcję, co należy tam zrobić. No i jeszcze wrzucę Wam parę innych fajnych informacji. Na wstępie oczywiście zaznaczę, że ja nie jestem żadnym doradcą inwestycyjnym ani finansowym. Wszystko, co tu zostanie powiedziane, jest tylko i wyłącznie moją opinią. Jeszcze od razu zapraszam Was na nasz Telegram. Link znajdziecie tutaj w opisie tego filmu. Zapraszam też na Discord. Zapraszam, aby zapisać się na naszą listę mailingową, gdzie wkrótce zostanie rozesłany bezpłatny e-book. Także krótkie intro i lecimy. Rozpoczniemy tutaj przygodę na moim blogu. Oczywiście znajdziecie go pod adresem www.marekporwol.pl. Wygląda ta strona w ten sposób. Oczywiście scrollując na sam dół znajdziecie wszystkie najnowsze wpisy. Tutaj mamy Mantle Network, mamy też Taiko, Testnet Airdrop, jest informacja o Ale Rabat, jest też informacja na temat masternodów Shardium. Tutaj mamy taką usługę, gdzie my możemy dla Was postawić kilka tych masternodów, ale to może później na ten temat. Jeszcze tutaj z takich nowości to zobaczcie, wrzuciłem na bloga możliwość szukania informacji tutaj właśnie na nim. Jest coś takiego jak znajdź na blogu. Klikacie tutaj, wpisujecie na przykład Mantle Network, klikacie sobie lupę i wyszuka Wam wszystkie informacje na temat Mantle Network, które były tutaj w ostatnim czasie podane. Tak to wygląda. Jak już mamy tutaj Mantle wyszukane, przechodzimy na tą stronę, na ten wpis, gdzie właśnie są podane najnowsze informacje dotyczące migracji. Oczywiście, jeśli Wy macie sobie bity na MetaMasku lub na jakimś adresie EVM, czyli taki po prostu eterowy, no to należy to zmigrować manualnie. Jeśli posiadaliście bity na giełdzie Bybit, no to tam to się wszystko wydarzyło automatycznie. Ja tutaj pokażę Wam informację, jak to zrobić manualnie. Oczywiście ja już to zrobiłem. Wrzuciłem sobie z powrotem delegowanie tych tokenów, wrzuciłem sobie troszkę na sieć Mantle Network, zrobiłem swapy, zrobiłem pulę płynności i dziś właśnie się tym też zajmiemy. Czy tutaj będzie jakiś airdrop za to? Nie wiem. Ja oczywiście standardowo bawię się trochę na tej sieci, aby mieć zrobione kilka transakcji. No i zobaczcie, ogólnie takie podstawowe informacje są tutaj w menu. Znajdziecie też oczywiście tutaj linki do Mantle Network, jest blog Mantle, tutaj macie ekosystem, można sobie to kliknąć, zobaczyć, co tutaj przynależy właśnie do tego ekosystemu.
Jakie są dAppsy, tego to jest tutaj tak naprawdę coraz więcej, ale dziś skupiamy się głównie właśnie na migracji. Aby migrować Twoje tokeny z Twojego portfela, powinieneś przejść tutaj na tą stronę Migrate Bit Mantle XYZ. Także tutaj przechodzimy, pojawi się taka strona, łączymy nasz portfel tutaj MetaMask z tą stroną i tutaj pojawi się możliwość migrowania właśnie naszych tokenów. Wystarczy kliknąć połącz. No i tak jak widzicie, ja mam tutaj Unsupported Chain, czyli też wystarczy, że po prostu tutaj klikniecie i przełączycie tą sieć, bo ja tu miałem sieć testową Goerli. Klikamy przełącz sieć na Mainnet, bo to oczywiście jest sieć Mainnet tutaj. No i tutaj, jak widzicie, ja mam 114 MNT. Ja już tą migrację zrobiłem. U Was pojawi się możliwość kliknięcia tutaj Max, gdzie następnie tokeny sobie zmigrujesz z Bita na Mantle. I to jest ten krok pierwszy, który należy zrobić. Oczywiście są tu jakieś opłaty. Opłaty są w Etherze, no i nie są tanie, więc możecie robić to na przykład wieczorem i szukać trochę tańszego gazu. Ja zrobiłem i płaciłem chyba około 3 do 6 dolarów za taką migrację, także nie jest aż tak źle. No i to jest ten pierwszy krok. Kolejnym krokiem jest oczywiście zbridżowanie sobie tokenów z sieci ERC20, czyli z Ethereum, na sieć Mantle Network. Tutaj też macie możliwość bridge'owania. Wystarczy, że klikniecie tutaj Bridge, klikniecie sobie połącz portfel. Znowu tutaj trzeba oczywiście nasz portfel połączyć. No i tak jak widzicie, ja mam tutaj tokeny na sieci Ethereum i mogę je zmigrować na Mantle Network. Także jeśli chcę to zrobić, wystarczy, że wpiszę ilość tych tokenów 114. Dam oczywiście możliwość ingerencji tutaj właśnie w ilość tych tokenów i następnie można już migrować. Oczywiście za każdym razem jest jakaś opłata. Ja też to zrobiłem, akurat na tym adresie nie mam zamiaru tego migrować. Mam te tokeny oczywiście tutaj w delegacji. Aby je delegować, to też trzeba przejść na specjalną stronę i tutaj macie kolejny punkt, czyli delegowanie tokenów BIT. Akurat już teraz nie BIT, tu muszę to zmienić na Mantle i klikamy tu. Przechodzimy sobie na delegowanie i tak jak widzicie, ja tutaj tokeny mam właśnie na sieci ERC20, te Mantle, mam 114 tokenów i mam zrobione self-delegated, czyli możecie delegować do kogoś tutaj, aby brał w waszym imieniu udział właśnie w głosowaniu, a możecie to delegować do samego siebie i brać udział właśnie w głosowaniach samemu, gdzie oczywiście tutaj o tych głosowaniach trzeba pamiętać. Także pierwszy krok i drugi za nami. Najpierw zrobiliśmy migrację, teraz zrobiliśmy delegowanie, czyli jeżeli chcecie brać udział w głosowaniu i delegować swoje tokeny Mantle, to powinniście właśnie je oddelegować na tej stronie. No i następnie, jak już pojawia się jakieś głosowanie, no to warto też brać udział właśnie w tych governance w głosowaniu. No i tu jest kolejna strona, czyli tak jak widzicie jest snapshot.org BitDAO. Tutaj możemy oddawać nasze głosy. Stronę podejrzewam, że już znacie i głosowaliście też na innych właśnie tego typu akcjach. Zobaczcie, kolejnym krokiem jest sieć Mantle. Ja się na tej sieci pobawiłem, zrobiłem tam kilka swapów, zrobiłem tam pulę płynności, ale to zrobiłem na innej przeglądarce, tutaj na Chrome i zaraz tam właśnie wskakujemy. Po zbridżowaniu, zobaczcie, pojawi się taka informacja, czyli możecie sobie przejrzeć te dAppsy, zobaczyć sobie tutaj delegację i zbridżować tokeny. To też ja już wykonałem. Oczywiście przechodząc tutaj ekosystem, to już mieliśmy. Tutaj mam te karty powłączane. Czekajcie, bo mi się to wszystko pomiesza. A, jeszcze dodam chwilę, tutaj jest zapis Mantle na listę, czyli można się po prostu tutaj zapisać naszym portfelem na Mantle NFT. Tutaj oczywiście możecie dać register i się zarejestrować. Trzeba podać adres, trzeba podać maila. Jest to bardzo proste do zrobienia. Ja też to właśnie zrobiłem z tych takich kroków, które są tutaj potrzebne. Oczywiście tutaj też przeczytacie, co to jest cała ta sieć Mantle Network. Ja to przygotowałem właśnie tutaj na blogu. Jest informacja też o bonusie 50 euro od Luno. Też możecie sobie tam spojrzeć, jeśli nie mieliście właśnie możliwości jeszcze odebrania tego bonusu. No a tak lecimy już na tą sieć Mantle Network. To możemy wyłączyć. Tu mamy delegowanie. No i Mantle Network wygląda w ten sposób. Mamy tutaj możliwość swapowania tokenów z jednego na drugi, czyli na przykład z Mantle na Ethereum, na USDC i na USDT. Ja sobie zeswapowałem trochę tych tokenów, oczywiście na wszystkie te inne tokeny. Zrobiłem bridge'a, więc ja akurat mam możliwość tutaj swapowania tokenów, które przeniosłem z sieci ERC20 na sieć Mantle Network. No ale wy możecie nie używać tego swapa, tylko sobie ewentualnie przesłać wasze tokeny, które trzymacie na giełdzie Bybit po sieci Mantle na wasz portfel. I też to będzie wszystko śmigać i działać. Jakie pule ja tutaj sobie uaktywniłem? Zobaczcie, ja tutaj uaktywniłem sobie pula USDC do Mantle Network. Tego nie jest dużo, bo to jest jakaś 10 dolarów, kwota 10 dolarów. Tutaj mamy kolejną pulę płynności, czyli USDT do Mantle Network, kolejne 10 dolarów. No i mamy też Mantle Network do WETH, czyli najpierw zrobiłem sobie swapa ETH na WETH, czyli Wrapped ETH, no i później zrobiłem pula płynności. Aby takiego pula zrobić, wystarczy oczywiście przejść tutaj w pula, dać add, wybrać sobie odpowiednie tokeny. Tutaj mamy na przykład możliwość wybrania sobie USDT, no ja już nie mam tych tokenów, ale następnie jak zrobicie już tutaj kwotę, to pojawi się możliwość zatwierdzenia tego na MetaMasku, więc jest to bardzo proste. Więc tak to wygląda u mnie, mam tylko kilka puli płynności, zobaczymy, co z tego będzie, czy będzie tutaj jakiś airdrop, no nie wiem. Tak jak mówię, ja zawsze robię standardowo kilka swapów, kilka transakcji, kilka puli płynności. Tutaj nie ma żadnego farmingu, więc tokenów na razie żadnych tutaj nie otrzymujemy. Ja widzę, że tutaj jest jakiś token, właśnie ten Mantle Swap, ale nawet ja na niego nie umiem zamienić mojego tokena Mantle. Zobaczcie, nie ma możliwości zamiany tego tokena, także a tutaj mamy pool płynności, tutaj jest zamiana. Zobaczcie, jak ja chcę zamienić Mantle na tego Mant, no to nie ma możliwości tutaj zakupienia tych tokenów od Mantle Swap. Więc to by było tyle, jeżeli chodzi o tą sieć Mantle Network. Przejdźmy jeszcze na Brave'a. Tutaj Wam pokażę Telegram. Na Telegramie też oczywiście wrzucam tutaj podstawowe informacje i newsy. Telegram ma formę newsletterową. Możecie oczywiście z tego skorzystać. Możecie sobie tutaj na Telegramie być i ewentualnie właśnie mieć powiadomienia na temat nowości, które się pojawiają, czy rzeczy, które ja gdzieś tam wrzucam z chłopakami na Discorda. Widzicie, tutaj tych informacji trochę się ostatnio pojawiło. Jest też informacja, właśnie przypominajka o Mantle Network, gdzie właśnie ja w tej chwili nagrywam film właśnie na temat tego wszystkiego. No i tak jak widzicie, jest migracja, delegowanie, bridge, swapy, pule. Tutaj jest taka krótka informacja, a bardziej rozbudowana informacja jest oczywiście zazwyczaj na moim blogu, także też Was zapraszam, żeby wchodzić na tego bloga, używać właśnie tej lupki, szukać informacji. Wystarczy też, jak wpiszecie na przykład Mantle Network, Marek Porwol w Google, to też znajdziecie informacje z bloga na ten temat. Jeżeli chodzi o Discorda, na Discordzie też pojawia się tutaj wiele informacji. Mamy taki dział airdropy różne, no i tutaj, tak jak widzicie, tych informacji trochę jest. Zarówno ja i Michał tutaj wrzucamy różne informacje.
Jest tutaj mnóstwo działów, mnóstwo rzeczy do robienia. Tutaj są właśnie stworzone nody, gdzie osoby mają dostęp, które odpaliły sobie nody na Shardeum. To tutaj jest support i tu się zajmują tym odpowiednie osoby. Oczywiście tych działów jest tutaj dużo więcej. Mamy dział świeżaka, mamy tutaj Pro, mamy sobie tutaj Pro Lite i mamy też bezpłatną możliwość uczestniczenia w naszym community na Discordzie. Właśnie tutaj jest strefa free i też można bez problemu korzystać z tych informacji, które znajdują się tutaj niżej. Jest strefa edukacyjna, gdzie znajdziecie od czego zacząć, CryptoStarter, słownik, kroki do działania. Jeżeli ktoś nie ma żadnego pojęcia na temat kryptowalut, to też tutaj praktycznie od zera wszystkiego może się nauczyć. Trzeba po prostu chwilę czasu tutaj poświęcić i posiedzieć na tym Discordzie. Są informacje o darmówkach. Tutaj wszystko, jak widzicie, jest rozdzielone i nie miesza się to tak jak na Telegramie. Dlatego dla mnie jest to dobra opcja, by na Discordzie właśnie tutaj być, mieć powiadomienia i korzystać z tych wszystkich możliwości, które się tutaj nam pojawiają. To by było tyle, jeśli chodzi o Discord. Wróćmy jeszcze na mój blog. Tylko go tutaj znajdę. Tutaj jest mój blog. Żeby wejść na Discorda, możecie to zrobić za pomocą blogu, a możecie zrobić to oczywiście za pomocą linku, który znajdziecie tutaj w opisie tego filmu. Tutaj jest taka zakładka jak współpraca i znajdziecie tutaj informacje na temat Discord, zaproszenie HSH. Korzystając z tej opcji, od razu zapisujecie się na newsletter, gdzie już niedługo zostanie rozesłany bezpłatny e-book, gdzie dowiecie się kilku ciekawych informacji. Także też zapraszam, aby skorzystać z tej możliwości. I jest to jedyna opcja, aby dostać się u nas właśnie na Discord. To by było tyle, jeśli chodzi o te wszystkie informacje dotyczące Mantle Network i tego, co ja Wam dzisiaj chciałem przekazać. Oczywiście mamy dzisiaj wtorek, więc zapraszam Was na 19:15 na naszego live'a. Odbędzie się właśnie tutaj na tym kanale. No i z Wami się już żegnam. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Pamiętajcie zasubskrybować mój kanał, zostawić jakiś komentarz dla zasięgu, kliknąć sobie dzwoneczek. No i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!